Hejka, dzisiaj nowość. Cukinia pieczona w piekarniku z makaronem i mięsem mielonym. To danie jednogarnkowe, którego każdy z Was przynajmniej raz w życiu musi spróbować. Na pewno nie skłamię, kiedy powiem, że moja żona oszalała, kiedy pierwszy raz w życiu tej przepysznej cukinii z makaronem spróbowała. Także kochani, zabierajcie się do roboty. To danie jest tak proste w przygotowaniu, że każdy z Was z łatwością przygotuje je na obiad lub kolację. A efekt końcowy normalnie powala na kolana. To jest przepyszne. A teraz uwaga, każdy, kto zostawi lajka i komentarz pod moim filmem, dostanie ode mnie w przyszłym tygodniu przepis na boczek pieczony w piekarniku z chrzanem, cukinią i fasolką szparagową, jakiego świat i okolice jeszcze nie widziały.